Wydawnictwo Agape przedstawia książkę pod tytułem Sprawa chrześcijaństwa – Śledztwo wznowione. Jej autor, Amerykanin Jim Warner Wallace, jest z zawodu detektywem śledczym zajmującym się przypadkami niewyjaśnionych zbrodni, które nie ulegają przedawnieniu. Obecnie pracuje jako adiunkt na uniwersytecie, gdzie zajmuje się apologetyką chrześcijańską. Przez lata był wojującym ateistą, zanim zdecydował się użyć swojej wiedzy i detektywistycznego doświadczenia w celu przeprowadzenia śledztwa w sprawie chrześcijaństwa. Książka Sprawa chrześcijaństwa jest zapisem jego drogi od ateizmu do wiary oraz rzetelnym drogowskazem dla tych, którzy szczerze poszukują prawdy. Posłuchajmy wybranych fragmentów tej książki. Postanowiłem, że zbadam przekaz chrześcijaństwa, by sprawdzić, czy da się je obronić, zanim w ogóle zdecydowałem się nazwać siebie samego chrześcijaninem. Dzięki dochodzeniu, które przeprowadziłem, doszedłem do wniosku, że Ewangelie są wiarygodne. Konkluzja ta sprawiała, że miałem pewien dylemat. Przyjąć historyczność miejsc lub kluczowych dla narracji biblijnej postaci to jedno. Czym innym jednak było zaakceptować to, co Ewangelie mówiły mi na temat Jezusa. Czy Jezus rzeczywiście, jak twierdzili naoczni świadkowie, dowiódł swojej boskiej natury? Czy rzeczywiście zmartwychwstał? Czy mówił prawdę na temat tego, kim był i czy jest życie wieczne? Zdawałem sobie sprawę z tego, że wybór najrozsądniejszej konkluzji będzie wymagał ode mnie całkowitego odrzucenia moich naturalistycznych uprzedzeń. Jeśli to, co powiedziano na temat Jezusa, było prawdą, miało najwyższą wartość. Ta decyzja mogła na zawsze zmienić moje życie. Zdawałem sobie również sprawę z tego, że moje wątpliwości dotyczące Ewangelii zawsze wiązały się z opisanymi w ewangelicznych relacjach wydarzeniami o charakterze cudownym. Filozoficzny naturalizm, który wyznawałem, nie pozwalał mi na to, bym cuda traktował poważnie. Apostołowie tymczasem twierdzili, że cuda widzieli, a ewangeliści przeszli wszelkie próby, którym normalnie poddawani są naoczni świadkowie. Oni to na temat Jezusa mieli do powiedzenia coś bardzo konkretnego. Ludzie ci swego życia nie oddali za jakieś osobiste opinie na temat Boga. Uczynili to, gdyż to, co głosili, było sprawą natury obiektywnej, sprawą życia i śmierci. Zrozumieli, że Jezus proponował coś więcej niż jedynie instrukcje, jak należy żyć. Pojęli, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem i że nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego.
Apostołowie wiedzieli, że głoszone przez nich przesłanie to ratujące życie lekarstwo na to, co zabijało i nadal zabija nas wszystkich. Oddali życie, by ocalić życie nam, a także po to, byśmy i my mogli ocalić jeszcze więcej istnień. Gdy pojąłem całą moc tego przesłania, wówczas z wiary że przeszedłem do etapu wiary w. Moje życie chrześcijańskie nabrało rozpędu w chwili, w której postanowiłem stać się kimś, kto broni swojej wiary. Pan Bóg sprytnie wykorzystał całe moje doświadczenie, które zdobyłem jako detektyw, bym mógł nową już perspektywą podzielić się z Tobą na kartach tej książki. Mam nadzieję, że sceptycy, którzy ją przeczytają, być może chociaż na chwilę odłożą na bok swoje uprzedzenia i dadzą szansę refleksji, że za wiarygodnością ewangelistów przemawia konkretna, oparta na dowodach argumentacja. Mam również nadzieję, że chrześcijanie, którzy przeczytają tę książkę, zyskają świadomość, że Bóg może posłużyć się nimi tu i teraz, aby o prawdzie mogli przekonywać innych. Każdy z nas musi odpowiedzieć na skierowane do nas Boże wezwanie, byśmy żyli życiem chrześcijan dwóch decyzji. Jeśli już uwierzyłeś w to, co mówią Ewangelie, idź jeden krok dalej i bądź gotów bronić tego przekazu. Stań się chrześcijaninem argumentującym. Pracuj zgodnie ze swoim zawodem, żyj uczciwie. Zaangażuj się dla prawdy i konsekwentnie przygotowuj się do obrony tego, w co wierzysz. Zacznij skromnie. Czytaj i analizuj. Zaangażuj się. Wejdź do gry. Zapraszamy do lektury książki. Kupując książkę, wspieracie Państwo również druk i kolportaż na cały świat dwumiesięcznika katolickiego, jakim jest Miłujcie się. Czasopismo to jest tłumaczone na wiele języków i stanowi niezwykle ważne narzędzie w misji ewangelizacyjnej Polski i świata. Rozdawane jest także bezpłatnie dla najuboższych w naszym kraju i za granicą, szczególnie w krajach misyjnych, w Afryce, Azji, Ameryce Południowej. Książkę można nabyć w naszym sklepie internetowym pod adresem sklep.miłujciesie.pl, a także na naszych aukcjach Allegro. Osoby nie mające dostępu do internetu mogą również zamówić książkę pod numerem telefonu 61 852 3280. Zapraszamy. Wydawnictwo Agape.